Cześć, witajcie, z tej strony Natek i w tym filmie wam pokażę taką ciężarówkę do BeamNG Drive i ona jest naprawdę skomplikowanie zrobiona, ponieważ mam osiemnaście klatek na sekundę i widzicie, że tamto na górze się rusza, tak, od wiatru się rusza. A ja właśnie się zepsułem i tak moje auto wygląda. No, nie wiem, ja chyba ruch uliczny wyłączę, bo to może będzie trochę lepiej. Ok, pozamykałem trochę aplikacji. Znowu mam jakieś osiemnaście klatek na sekundę. A więc e, miejmy nadzieję, że będzie dobrze. I to ta blacha, albo cokolwiek to jest, się tak fajnie odczepiła i wyleciała. No, to bardzo fajnie wyglądało. Ten przód się tak trochę zniszczył. Może lekko dziwnie. To auto, myślę, fajnie działa i, i wcale nie jest takie wolne. Oj, silnik się włączył. Tam jak skręcałem, to te tylne koła się trochę podniosły. No, trochę za szybko jechałem, ale znowu się silnik uruchomił ponownie. Może wezmę inną wersję tego auta, to nie ma tej blachy na górze. I to auto się nazywa CrashHard osiem na osiem Big Rig Truck. Ja teraz miałem tą wersję, może teraz wezmę tą na przykład. Mam siedemdziesiąt klatek na sekundę, no. To chyba przez tą blachę tam na górze się to zacinało, więc uruchomię ruch uliczny. Ojej, ja hamowałem. Ja wjechałem e, prawą stroną auta i z prawej strony się zniszczyła szyba. Więc to, myślę, jest naprawdę bardzo fajne. No to może poprzejeżdżajmy trochę samochodów, co sobie jeżdżą. Dobra. Nie wiem, to auto jest chyba trochę za wysokie. Może tyłem? I no. O ja cię. Nic się nie stało. Teraz się postawi trochę więcej aut. No niestety jeszcze żadnego auta nie przyjechałem. Cztery auta tu stoją. To auto się naprawdę wgniotło bardzo. Wymieniono się informacji na temat ubezpieczenia? Ja nie wiedziałem, że w tej grze jest ubezpieczenie. Dobra. Tutaj przyjechałem jedno auto. No to moje koła się tak trochę zepsuły. Jakbym to wszystko powłączał, to co by się stanie? Weźmy jakieś auto, przejedźmy. O! Teraz to auto bardzo dobrze przejeżdża inne auta. To chyba jest to, co to naprawdę bardzo, bardzo fajnie działa. I to auto też jest ciężkie już, więc, więc te auta się zgniatają, jak je przejeżdżam. Ojej, tamto auto <laughs> zgniecione dalej se jedzie. Kierowca z tym chyba nie ma żadnego problemu. Albo mnie goni, żeby wymienić się informacjami na temat ubezpieczenia. No w tunelu trochę mało widać, ale to auto jest normalnie bardzo zniszczone. Nie wydaje mi się, że jest sens jechać tym autem na torze wyścigowym. To naprawdę było fajne. Z prędkością wjedźmy w to auto. No i się przewróciłem trochę. Tutaj trochę wyższe auto, ale ja przyjadę. Normalnie ja muszę tym autem zrobić film, gdzie uciekam, a te inne auta mnie gonią. Jeszcze chcę przetestować inne wersje tego auta, albo tej ciężarówki. Więc tutaj są o z takim pługiem i są z takim pługiem. Więc wezmę najpierw tą wersję. To wygląda strasznie, jakby takie auto z tunelu Wyjechało prosto w ciebie. O, ja, ja w, w mieście wyjechałem. Myślałem, że wyjadę gdzieś na autostradzie, ale dobra. Uszkodzony silnik, dobra. Może się rozpędźmy i, i wjedźmy w jakieś auto. Próbuję zadriftować na ręcznym, no nie da się. Włączmy tutaj wszystko to, co jest, żeby auto lepiej, żeby tą ciężarówką lepiej się jechało i żeby lepiej przejeżdżała inne auta. Wjeżdżamy tutaj do tunelu i będziemy jechać złym pasem. No i ta ciężarówka jest tak trochę zardzewiała. Lewym pasem jedziemy. Ciekawe, ile ma biegów. O, ja cię, ale to auto zniszczyłem. Drugie auto. Pięknie. Trzecie auto. No normalnie to jest chyba <laughs> najlepsza ciężarówka do niszczenia aut oprócz tej ogromnej. Jest też szybka. siedem biegów. osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. O, mój pług odpadł. To auto przyjechałem. Weźmy jeszcze tą wersję z tym drugim pługiem. Ta ciężarówka jest bardzo silna. No. I chyba ta jest najszybsza. Ma osiem. Właśnie ósmy bieg włączyłem, jechałem ponad sto kilometrów na godzinę. Dobra, więc już wyjechałem z tunelu, więc mogę e, sprawdzić, jak to auto wygląda z pierwszej osoby. Jak to auto tam wleciało. Ale tak to wygląda, trochę zardzewiało to wszystko jest. Kierownica jest, zegary są takie fajne. Jest drugie siedzenie. Jest silnik z takim ogromnym wentylatorem. I myślę, jest to bardzo ciekawe, że silnik jest od razu tutaj. Na przykład kładziesz swój telefon o tutaj, e, przyspieszasz szybko i telefon wypada, spada na podłogę i prosto w ten wentylator i po telefonie. Jeżeli wiecie, gdzie taki wentylator kupić, to napiszcie, bo mi się przyda. Są jeszcze jakieś kamery. Są tylko w kabinie i z trzeciej osoby. I ta ciężarówka, która słabo hamuje. I możemy... O, jacie. A tutaj kolejne dwa auta. O jacie. Normalnie ta ciężarówka w ogóle nie zwalnia, jak hamuje. Ciekawe, ile aut mógłbym tą ciężarówką ciągnąć. Czasem jak nagrywam, to nie wiem za bardzo, co robić z autem jakimś, ale z tą ciężarówką normalnie mógłbym się bardzo długo bawić. Szybko jedziemy, o jacie, dobra. Ujeo. Dobra, jedno koło mi odpadło, ale to nie szkodzi. Chyba utknąłem jakoś. Ale dobra, to sprawdźmy, ile aut ta ciężarówka może ciągnąć. A więc przyczepiłem dwa te normalne auta do tej ciężarówki. Trochę pewnie będzie za mało. No raz zobaczmy, weźmy. Sam to auto uciekają. O nie! Teraz przyczepiłem te łańcuchy do ramy samochodu i tamte próbują uciec ode mnie, ale im się nie udaje. A ja mogę po prostu zacząć jechać, a oni <laughs> próbują jechać w odwrotną stronę. A więc dodajmy jeszcze kilka e, takich samochodzików. Ok, a więc przyczepiłem cztery takie autka do tej ciężarówki, to Pewnie też nie wystarczy. No i się tam coś urwało. Ale widzimy, że to auto, że ta ciężarówka jest bardzo silna. A więc weźmy tą ciężarówkę może na skocznie. I zobaczmy, jak skoczy. A więc wziąłem tą najszybszą wersję z tym e, czymś z przodu tutaj. Silnik wybuchł. Dobra. E, może jednak ta wersja nie była najszybsza? A może jednak? Nie wiem. E, ale zobaczymy, jak daleko skoczę. dwieście kilometrów na godzinę, jedenasty bieg. Dobra, dwieście czterdzieści kilometrów na godzinę, jak wyskoczyłem. Ląduję na trzystu metrach prawie. Hamuję. Te hamulce w tej ciężarówce nie są wcale takie dobre, niestety. Ale ta woda uratowała mnie i silnik został zablokowany hydraulicznie. Dobra, jeszcze raz spróbuję. dwieście czterdzieści kilometrów na godzinę. Też prawie trzysta metrów. Ale teraz już raczej wyhamuję. Mogę jeszcze jechać? No nie wiem, tam coś mi się chyba uszkodziło. Ta ciężarówka nigdzie nie pojedzie. Ale to weźmy ją na tą mapę z tą górką. No to zobaczmy, czy ta ciężarówka przejdzie ten test. No i tutaj widzę, że ten silnik jest naprawdę duży. Ta ciężarówka niestety nie ma E S C, ale mam nadzieję, że to nie będzie żaden problem. Dobra, trzysta kilometrów na godzinę. Chyba za szybko jechałem i się tam odbiłem, że źle wyskoczyłem. Dobra, już ja nigdzie nie pojadę tym. Więc wezmę jeszcze raz, może tym razem będę jechał troszkę wolniej. Okej. Skoczymy jeszcze raz. Obawiam się, że ta ciężarówka nie przejdzie tego toru. No to zobaczmy, czy przejdzie ten test zawieszenia. I myślę, że jest szansa, że to przejdę, ale nie jestem pewien. Bardzo tutaj jest wszystko dobrze, zobaczymy, jak będzie tutaj. Myślę, było trochę twardo, ale oprócz tego jest wszystko dobrze. Ta ciężarówka może to przejść. No. Tutaj ten tutaj, który skacze. No. Żadnego problemu nie było. Teraz trzeba tutaj wyhamować, żeby tam nie wylecieć. I za-, i zapomniałem wcześniej powiedzieć, ale tą ciężarówką się bardzo dobrze steruje i dobrze skręca, jak chcę, żeby skręcała. Ta ciężarówka jest bardzo fajna. Ojej, co, co tam się działo? Jeszcze chcę sprawdzić, czy da się trochę podkręcić ten silnik. Ojej, ale tu jest dużo tych kropek. Ta ciężarówka jest teraz szybsza niż było wcześniej. Zobaczymy, co jeszcze mogę zrobić. Jedziemy. No, na pewno lepiej niż było wcześniej. No, sto kilometrów na godzinę, jadę pod górkę. sto pięćdziesiąt, dwieście kilometrów na godzinę, pod górkę. Ciężarówką. Ciekawe, ile może być na płaskim. Do widzenia. Dobra, to jestem na, na płaskiej drodze. To będę mógł tutaj zobaczyć, jak to auto się rozpędzi. dwieście kilometrów na godzinę. dwieście czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt.
Tu jest skocznia. Skaczemy i przeskakujemy most. trzysta kilometrów na godzinę pisze. Pewnie się z taką prędkością koła kręcą. Silnik się uruchomił. Raz się koła kręcą, raz się nie kręcą i się silnik wyłącza, więc jeżeli ten film wam się spodobał, to zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Cześć!